W dniach 23 i 30 czerwca 2012 roku w Auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej im. Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie odbyły się uroczystości absolutoryjne siedmiu instytutów PWSZ w Lesznie. Absolwenci kierunków pielęgniarstwo, turystyka i rekreacja, mechanika i budowa maszyn oraz elektrotechnika, pedagogika, ekonomia i wychowanie fizyczne otrzymali dyplomy i karty absolutoryjne ukończenia studiów pierwszego stopnia stacjonarnych i niestacjonarnych. Uroczystość uświetnił występ chóru uczelnianego Comenius, a także koncert studentów Instytutu Muzyki. Podniosłą atmosferę zakończyło klasyczne rzucenie biretów w górę. Gratulacje dla wszystkich naszych podopiecznych, licencjatów i inżynierów. Oby z dyplomu marsz przez życie był łatwy i z sukcesami.